W poprzednim odcinku.
Następna akcja to ryby? Czy coś innego?
Ryby albo K S W.
Nie, coś jeszcze miałem w planach. Nie pamiętam. Albo ryby.
Jeszcze trzeba znaleźć Artura Binkowskiego.
A, rower.
Kto?
Rower.
Rower Hel.
Ze Świnoujścia na Hel.
Zanim jeszcze zaczniemy, pamiętajcie, że obserwując ten kanał wspieracie jego rozwój, więc kliknijcie co potrzeba i lecimy dalej.
Nie straszna droga mi, nie straszny czarny las. Wszystko co mam to ten charakter i mój czarny pas. Niech spada po mnie grad, krew płynie, płonie świat. Gdy przeznaczenie wzywa, zbierać się w drogę czas. Nie straszna droga mi, nie straszny czarny las. Wszystko co mam to ten charakter i mój czarny pas. Niech spada po mnie grad, krew płynie, płonie świat. Gdy przeznaczenie wzywa, zbierać się w drogę czas.
Pomysł na tą wyprawę zrodził się tutaj, w moim klubie brazylijskiego jiu-jitsu szczecińskim Gold Crew, gdy podczas treningu spytałem mojego kuzyna Norbiego, zapalonego rowerzysty, czy bez specjalnego przygotowania jesteśmy w stanie w trzy dni przejechać ze Świnoujścia na Hel. Gdy ten powiedział, że jest to wykonalne bez problemu, na tą eskapadę namówiłem mojego brata Mirasa.
Tu muszę zaznaczyć jedną rzecz. Nienawidzę wstawać rano.
Pompeczka. Pompe, pompeczka jest czaderska, nie?
Mhm.
Trzeba dopompować koła na drogę. O, bo jest profesjonalista.
Patrz, teraz. Jak u Batmana.
Słucham?
Jak u Batmana.
No.
Podążaj za mną, Robinie! Godzina dziewiąta, ja już po kawie. Ja już na rowerze, po... Przez najbliższe trzy dni mam zamiar przejechać Świnoujście na Hel i nie umrzeć. No i mam nadzieję, że będziecie mi w tym towarzyszyć.
Plan na kartce wydawał się łatwy do zrealizowania. Mapa mówiła czterysta dziesięć kilometrów, my chcieliśmy zrobić to w weekend, czyli pierwszy dzień sto trzydzieści kilometrów, drugi setka, trzeciego tylko osiemdziesiąt. Więc wystarczyło przetrwać piątek, reszta miała pójść z górki. Plan na dzień pierwszy to zbiórka na dworcu głównym w Szczecinie, transport pociągiem do Świnoujścia, gdzie już na spokojnie mieliśmy wsiąść na rowery i ruszyć sto trzydzieści kilometrów do Mielna, gdzie czekał na nas nocleg w willi Siesta.
Jest Miro. Jest Norbi. Czy ty jesteś tym legendarnym piosenkarzem? Tak. Pogoda nie rozpieszcza. Miało być e, słonecznie. I... I jest. Tylko że słońce schowało się za chmurami. Etap pierwszy, port Świnoujście. Stwierdzam, że jestem najmniej profesjonalnym uczestnikiem tej wyprawy. Czy masz, można to prawie nazwać dronem? To było. A ty masz jakieś te klucze? Jakby nam się zepsuł coś?
Mam.
I ty też masz?
Mam dętki, mam yy,
Najmniej profesjonalny uczestnik wyprawy.
klucze, łyżki do zmiany opon.
<laughs> Łyżkę do jedzenia. Łyżka. Ja wziąłem książkę do czytania.
Bardzo dobrze.
Na rowerze jak znalazł.
Tak.
Książka na rowerze jak znalazł.
W szczególności podczas jazdy. Jedną ręką czytasz, drugą trzymasz kierownicę.
Ja normalnie tak jadę jak kolarz jakoś. Bez rączek.
Bez rączek.
<laughs> Bez rączek.
A to y, nie masz jakiegoś stopnia inwalidztwa, jak nie masz rączek?
Umysłowego.
A słyszeliście kiedyś taką teorię, że pech najczęściej dopada tych, którzy się go najbardziej boją?
Taki nieuczesany. Międzyzdroje. Pierwszy postój, piętnaście kilometrów za nami. Najbardziej profesjonalny Norbert musiał wykrakać, że potrzebujemy opon i takich innego sprzętu. Ja myślałem, że na takim dystansie nic się nie może wydarzyć i proszę, flak. Całe szczęście, że mamy Viagrę. I za chwilę śniadanko. Ale wygląda jak profesjonalny kolarz na Tour de Pologne, zobaczcie.
Ale nie krępujcie się. Uwaga, jak to w farmie, uwaga, reality odpalamy. <laughs> Reality odpalamy. Zapiecek. Międzyzdroje.
Dzień dobry, witamy.
Bo już byliśmy, mówiliśmy, że jesteśmy w Międzyzdrojach. Patrz, żeby nawet się tak, że... Ciach. Patrz.
Z- zaraz będzie pierwsza przygoda serwisowa, czyli wymiana dętki w kole.
Stojaczek.
Trzeba patrzeć na rowery, czy nam nie odprowadzają.
Znaczy jemu tylko tą dętkę.
Ja zrobiłem swoim.
Okej.
A nie możemy się bać złodziei, bo wtedy ukradną. Tak jak on się bał tej dziury.
Wizualizacja, wizualizacja.
Widzę ja, on się bał tej dziury i zobacz.
Wizualizacja.
I najbardziej profesjonalny z nas złapał dziurę.
Bo tak zawsze wypada.
Na etapie tego śniadania w Międzyzdrojach ja nadal byłem przekonany, że ta trasa pójdzie nam gładko i przyjemnie. Fajne te podróże z Norbertem, takie niezaruchliwe.
Czemu? Siemano. Dętka już zmieniona, zobaczymy, jak długo wytrzyma.
Połowa drogi za nami. sześćdziesiąt? sześćdziesiąt. No, prawie połowa drogi za nami. Kawka w tym miejscu. Widzę cię, Mirusz, nie, to jest Mirusz. Jak jest? Jest kryzys?
Yy, jak to mówisz? Mega. Jest mega.
Mega, jest mega.
Jest mega.
Ja już nie mówiłem tego teraz. Norbert?
Jest mega.
Ile razy złapałeś dzisiaj już e, gumę?
Dwa razy.
Dwa razy. Bo do trzech razy sztuka.
I nie jest singlem.
Co się dzieje nad morzem, zostaje nad morzem. Następny, <clears throat> kolejny taki dłuższy przystanek koło brzegu.
Darek, jesteśmy w Mrzeżynie.
Widzisz, Darek, Darek ogląda mój kanał? Mrzeżyno. Ile kilometrów za nami? Mniej więcej.
osiemdziesiąt pięć.
osiemdziesiąt pięć kilometrów.
Przed nami w takim bądź razie jeszcze
sześćdziesiąt.
sześćdziesiąt. Dłuższa relacja z Kołobrzegu będzie. Bo tam coś zjemy. I na sam koniec zmiennie yy, opowiem przeżycia pierwszego dnia na balecie.
Freak out, yo!
Po. Norbert.
Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą.
Jesteś zwycięzcą. Żółwie ninja. Miro.
Tak, jestem.
Pizza. Dostarczamy węgla.
A skąd jest?
Dobra. Naprawdę dobra pizza.
Dobra pizza?
Naprawdę dobra pizza. Naprawdę dobra pizza.
Dobre ciasto. To jest moje, to jest.
Dobry ser. Dobra szynka. Ale będę dzisiaj spał jak dziecko. O której się położyłeś? Wczoraj?
Wczoraj? Po dziesiątej, dwudziesta druga trzydzieści.
A ty? Pół do drugiej.
A o której wstałeś wczoraj?
Nie, no, no ale siódma.
A ja o piątej.
To jest minus twojego mieszkania, nie? Daleko od centrum.
Nie, bo ja na piętnaście minut jadę. Tylko ja lubię wcześniej być w pracy, jestem pół godziny wcześniej niż zaczynam.
Ja też. Trzy postoje na walkę z dziurawymi oponami Norbiego sprawiło, że zamiast o godzinie dwudziestej być w Mielnie, my o godzinie dwudziestej drugiej zameldowaliśmy się w Ustroniu Morskim, a Google Maps przygotowało dla nas pierwszą na tej trasie niespodziankę.
Pociągu jedzie.
Ustronie Morskie. Miało być szesnaście, siedemnaście kilometrów do celu, ale okazało się, że jest dwadzieścia dwa. Rozważam spanie pod stołem w lokalu.
Ja rozważam pozwanie Google'a. Maps.
Myśmy wygrali? Nie, ale warto było. Nie, no, nie będę ściemniał. Ale to opowiem wam na sam koniec wszystko. W łóżku. Opowiem wam, kto wpadł na taki głupi pomysł. Żyjemy. Żyjemy. Nie mogę przekręcić, nie mogę ci pokazać teraz.
Jest ogień. Czemu?
Muszę tak. Jesteś?
Aha.
Jak jest?
Jest. Kleimy dętki. Jutro jest kolejny dzień, kolejne wyzwanie. Kim jesteśmy? Jesteśmy zwycięzcami.
Ja jestem trupem.
Chyba wy.
<laughs> Nie, nie, no. Ja już to powiedziałem na Instagramie. Najtrudniejsza rzecz, jaką w życiu zrobiłem. Oficjalna wersja brzmi sto czterdzieści siedem kilometrów. I tego będziemy się trzymać.
Dokładnie.
Bez żadnego przygotowania. Każdy z naszej trójki pobił rekord. Ile Mirek najwięcej przejechałeś w życiu wcześniej? Ty sto dwadzieścia?
sto dwadzieścia kilometrów.
A ja czterdzieści.
A przypomnijcie mi, kto wpadł na ten pomysł?
Trener e, Maciek.
Kuzyn do mnie mówi trener Maciek. Widzimy się jutro. W porównaniu do dnia pierwszego, dzień drugi zapowiadał się luzacko. Z Mielna do apartamentów M A C w Łebie mieliśmy tylko sto kilometrów. Tylko, bo przecież zaledwie kilka godzin wcześniej przejechaliśmy o ponad czterdzieści kilometrów więcej. A gdy wspólnie stwierdziliśmy, że najtrudniejsze jest już za nami, postanowiliśmy się porządnie wyspać. A to chyba był największy błąd tej wyprawy.
Watch this.
Wstaliśmy. Jest moc. Wyspani, ja dawno tak nie pospałem. Norbi szykuje rowerki. No głowa boli, to będzie panie tak. O. Uuu, nóżki, nóżki. Nóżki okej. Ręce, najbardziej, co mnie zdziwiło, najbardziej bolą ręce. To jest jakaś masakra. Ręce bolą na maksa. Idę ogarnąć kwestie finansowe i
Pierwsze problemy tego dnia pojawiły się, gdy po jakichś dziesięciu kilometrach okazało się, że następne kilkanaście musimy przejechać po piaszczystej plaży. Mój rower do tego się nie nadawał. Na szczęście lub nieszczęście okazało się, że jest alternatywna droga biegnąca równolegle do tej wytyczonej rano.
Pojedziemy szosą, mówili. Przyjemnie dzisiaj będzie. To chyba nie szosa. A telefon y, Mira mówi zawróć do Szczecina.
A po przejechaniu kolejnych dziesięciu kilometrów okazało się, że droga nie jest w ogóle tym, czym miała być.
Myślałem, że to będzie taka trasa szosą, bo ja mam taki rower szosowy mam. Chyba przygoda. Szanuję, bardzo szanuję Google za dobór ścieżek rowerowych. Miodzio. Szos, szosą pojedziemy, tak panowie? W Wietnamie też szosą jeździli w takim bądź razie. Naprawdę kozackie buty do tej akcji.
Wow! Ha! Jak mi raz? Idziemy dalej.
Dużo dalej nie zaszliśmy, a po powrocie na szosę i nadłożeniu dwudziestu kilometrów przez bagna okazało się, że nowa trasa wytyczona przez Google jest dłuższa od tej pierwotnej o dwadzieścia kilometrów. Więc podobnie jak dnia poprzedniego, tego dnia już na tym etapie wiedzieliśmy, że przejedziemy znów sto czterdzieści kilometrów.
Po przygodach bagiennych pora ogarnąć e, rowery. U góry? Gdzie podnosisz? Ok. Więc po przygodach bagiennych ogarniamy sprzęcior po... O, nie wiem, czy widać, rzeźnia jest niesamowita. I mam zamiar opłukać swoje buciory, po... bo też nie wyglądają. Już? O, tak. Będzie jak nowonarodzony.
Watch this. Watch.
Jesteśmy w Darłowie, na świetnym jedzonku. I właśnie się okazało, że jak wyjeżdżaliśmy rano, to mieliśmy do zrobienia ile? Ile mieliśmy? sto dwadzieścia dziewięć kilometrów rano mieliśmy. I dzięki Google'owi już przejechaliśmy pięćdziesiąt. Ale teraz jak sprawdziliśmy w Darłowie, to jeszcze mamy do przejechania sto szesnaście. W związku z tym przejedziemy sto sześćdziesiąt sześć, czyli przejedziemy o dwadzieścia więcej niż wczoraj, a wczoraj już zrobiliśmy rekord i prawie umarliśmy, więc istnieje prawdopodobieństwo, że umrę. Ustka. Ustka, sześćdziesiąt sześć kilometrów do celu, czyli dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt cztery kilometry dzisiaj, dobrze liczę?
No co to jest?
A ile? Już stówka, o ja. Czyli stówka przejechana.
dziewięćdziesiąt cztery kilometry zrobiliśmy dzisiaj.
dziewięćdziesiąt dwa, dwa, dziewięćdziesiąt cztery.
dziewięćdziesiąt cztery kilometry.
Tak, dziewięćdziesiąt cztery kilometry dzisiaj i jeszcze sześćdziesiąt sześć przed nami, ale strzeliłem e, szota energety-, energetycznego.
Plus sześćdziesiąt to będzie sto pięćdziesiąt.
Tak naprawdę myślę, że e, mógłbym jechać całą tą trasę i robić testy shotów, które najbardziej cię wystrzeliwują.
Dokładnie. Dokładnie.
Chodźcie, ruszamy.
Lecimy dalej.
Noc złapała nas w trasie, a że w ogóle nie było takich planów, mój rower nie miał nawet światełek. Na domiar złego po okolicy zaczął szaleć cyklon z Sahary.
dwudziesta pierwsza trzydzieści sześć. Za nami ile gdzieś?
sto siedemnaście kilometrów.
sto siedemnaście kilometrów za nami, ile przed nami?
trzydzieści osiem.
trzydzieści osiem. Powtórzę po raz kolejny, gdybym zginął, umarł, to chciałem, żeby ktoś znalazł ten telefon i wrzucił to do sieci.
Do ośrodka przyjechaliśmy zmarznięci, przemoczeni i piekielnie zmęczeni. Ja się trząsłem tak, że gdyby Miro nie wpadł na pomysł, żeby zaserwować mi herbatki z wkładką, to tej nocy na pewno bym nie zmrużył oka. Najgorzej, że gdy sprawdziliśmy, o której godzinie odjeżdża ostatni pociąg do Szczecina, okazało się, że pobudka jest o siódmej rano.
Niedziela. Wczoraj nie nagrałem podsumowania, bo <laughs> już byłem tak zajechany. Pierwsza czterdzieści pięć dojechaliśmy do planowanej miejscówki, czyli do Łeby. A Google cały czas nas kłamało z dystansem, bo kierowało nas na ścieżkę rowerową lekko lesistą, a po przygodach bagnistych stwierdziliśmy, że już decydujemy się tylko na, na drogę.
No.
Zresztą było bardzo ciemno. Przez ostatnie cztery godziny padał deszcz. Nie powiem, wczoraj się bałem na tej drodze, że jednak będzie jakiś wariat. W szczególności tam kilku było takich.
Tak, trochę chyba z imprez wracali.
Chyba wracali z imprez. No, dzisiaj plan jest taki, że robimy teraz dwadzieścia pięć kilometrów, później dwadzieścia pięć kilometrów, później dwadzieścia i dwa razy po piętnaście. W planie mamy na to siedem godzin, bo odpływa nam prom z Helu na Gdynię, a chyba nie będzie nam się chciało pedałować później, jeżeli on nam ucieknie. Więc jedziemy i trzymamy kciuki. Znaczy wy trzymacie kciuki, my jedziemy.
Ostateczny dystans do przejechania z dnia trzeciego z Łeby na Hel to było sto kilometrów. Z jednej strony tylko, z drugiej jednak aż.
Poranek. Teoretycznie nastrój bojowy, ale sytuacja wygląda tak, że moja dupa jest zrozpaczona. Moje ręce twierdzą, że jestem pojebany, a nogi chyba przywykły do stanu kręcenia, nie kręcenia i stwierdził, że tak będzie wyglądało od teraz nasze życie, więc one mi przeszły. Wczoraj nie mogłem wejść po tych schodach, a dzisiaj jest spoko.
Deszczyk zdecydowanie osłab.
Deszczyk zdecydowanie osłabł.
Tak.
dwudziesty piąty kilometr. Na jedenastym miałem turbokryzys. Eee, Maksiu powinien tutaj być i takie rzeczy e, nagrywać. Kiedy ja leżę w rowie i dogorywam, nie?
Tak.
To byłaby sensacja wtedy, więc. Wszystko wina Maksia, bo wybrał Woodstock, a mógł jechać z nami. Mógł jechać z nami.
Ale pewnie tam też pada.
I to jest kara, to jest kara. To jest kara dla wszystkich, którzy byli na Woodstocku. Pada tylko dlatego, że Maksiu nie pojechał z nami. O, zachwiałem się, nie pojechał z nami w tą podróż. dwadzieścia pięć kilometrów za nami, siedemdziesiąt pięć przed nami. Jak miałem kryzys i chciałem nie jeść tego burgera, to teraz chyba jednak go zjem, ale potem aviomarin przed tym promem.
Wiesz co? Możemy zrobić tak, że hamburgera weźmiemy na wynos, przepłyniemy i zjemy sobie.
No ale on będzie zimny.
Największy kryzys na tej trasie miałem właśnie dnia trzeciego, kiedy na stacji benzynowej w toalecie wymiotowałem ze zmęczenia. Jak tylko z niej wyszedłem, zaczepił mnie Miro z pytaniem, jak jest. Ja doskonale wiedziałem, że jeśli się przyznam, w jakim jestem stanie, to w tym momencie ta wyprawa się skończy, więc powiedziałem tylko, jest okej, jedziemy dalej. Nie mogłem po sobie dać poznać.
pięćdziesiąt kilometrów do końca, za dwadzieścia kilometrów Władysławowo. Pogoda nas zaskoczyła. Powyszliśmy ze stacji benzynowej, okazało się, że jest cieplej na zewnątrz niż w środku. Więc może jednak dojedziemy.
Oglądajcie. Do końca.
Pamiętajcie, że ktoś musi <laughs> naszego lub waszego.
Dojeżdżając do Władysławowa wiedzieliśmy, że nie ma już żadnych szans, by wsiąść na prom do Gdyni. Jedyna nadzieja to zdążyć na pociąg do domu o godzinie szesnastej trzydzieści.
dwadzieścia kilometrów, nie, co ja gadam, ja jeszcze raz. Zbliżamy się do Władysławowa. Pogoda pozwoliła na zmianę odzieży, więc znowuż mamy zestaw letni. Mamy do przejechania trzydzieści kilometrów i mamy na to dwie i pół godziny, żeby zdążyć na pociąg. Żebyśmy wrócili do domu w jakiejś rozsądnej porze. Więc zaraz kończymy już wyścig z tymi kilometrami, zaczynamy wyścig z czasem.
Teoretycznie wszystko z łatwością do zrobienia. W praktyce nogi odmówiły posłuszeństwa.
Naplanowany pociąg, no fucking nie ma opcji. Ale znalazłem jeszcze następny pociąg. Że mamy półtorej godziny na przejechanie tego, ale poziom mocy zero. Chociaż widoki śliczne. Tyle dobrego.
Jeszcze raz, który to kilometr naszej trasy?
czterysta dwa i po przecinku czterysta dwa yy, i trzysta czterdzieści metrów.
I
Na Hel.
dotarliśmy na Hel. Świnoujście Hel. Czy można?
Można!
Można.
A nawet trzeba. Raz w życiu, raz w życiu.
Raz w życiu. Drugi raz motocyklem.
Deszcze, deszcze, słońce,
Bagna.
Bagna.
Teraz dokładamy do cytatu Manola.
bagna.
Ani deszcz, ani słońce, ani bagna.
Ani bagna.
Zawsze do przodu. Nigdy do tyłu. Szybki wywiad. Najgorsza rzecz na trasie.
Najgorsza rzecz na trasie, yy, ciemno, brak praktycznie świateł i deszcz.
Ale ten wczoraj.
To wczoraj, no.
Wczoraj. Wczoraj naprawdę się bałem.
No.
Możemy wspomnieć, możemy wspomnieć o tym, że...
Może wspomnieć.
Nie, bo żona mnie wybije.
Ale myślę, że dotrwa do piętnastego momentu, piętnastej minuty tego filmiku.
A nie wiem.
Zaryzykujmy. W pewnym momencie był zjazd z górki i zakręt, na końcu był piasek. Mirka wyrzuciło także obok samochodu, ale...
Jechaliśmy z prędkością według mnie około czterdziestu sześciu pięćdziesięciu na godzinę na rowerze. To jest na zakręcie piasek.
I kierowca się wystraszył i zahamował i dzięki temu Norbert <laughs> nie wleciał. Dobra, a y, ile razy chcieliście zrezygnować i kiedy?
Rezygnacja może nie, lekki złość też wczoraj w nocy, ale dzisiaj mięśnie przestały podawać, tak.
Złość miałeś, no? Wczoraj byłeś wkurzony na maksa, nie?
Mięśnie przestały podawać na dwadzieścia kilometrów przed końcem.
Super miejscówka yy, w Ustce. Pan czekał na nas.
A w Ustce, tak. Pan czekał, ale to ja na, na bookingu go pierwsza czterdzieści, no.
Pierwsza czterdzieści, co nie?
Pan na nas czekał. Yy, napiliśmy się herbaty, dostaliśmy herbatę.
Jeżeli chodzi o nocleg. To się, już wiem, ja pamiętam, to się nazywa Mak w Ustce. Duże M, duże A, duże K.
Super.
Yy, w Mielnie, w Mielnie miejscówka super również.
Słuchaj, dobra, najlepszy lokal, pomimo, że tu. Dach czy... czy gdzie?
Naj, najlepszy lokal?
No?
Tutaj Polinezja, bo już jesteśmy.
Tak, <laughs> Polinezja. Szczęśliwi. Okej. No to ja się przyznam, że od y, pięćdziesięciu ostatnich kilometrów, nie licząc ostatnich dziewięciu, to chciałem się wycofać już.
W Kołobrzegu dobra pizza, anarchia.
Tak, no do, dobre ciasto.
I ro- tak, anarchia. I rozważałem, y, czy namówię ich, żebyśmy podjechali ostatnie dwadzieścia kilometrów pociągiem. Ale widzisz, ile siły woli wymagało ode mnie, jak wyszedłem z tej toalety już zmotywowany, a ty powiedziałeś, odpuśćmy. A ja powiedziałem, nie, jedziemy dalej.
To było czterdzieści pięć kilometrów temu.
No.
Dałeś radę.
Jesteśmy zwycięzcami.
<laughs>
Jeśli ten materiał Ci się podobał, kliknij wszystko, co potrzeba, żeby nie przegapić następnego odcinka, a ja nareszcie mogę iść spać.
Nie straszna droga mi, nie straszny czarny las. Wszystko, co mam, to ten charakter i mój czarny pas. Niech spada po mnie grad, krew płynie, płonie świat. Gdy przeznaczenie wzywa, zbierać się w drogę czas. Nie straszna droga mi, nie straszny czarny las. Wszystko, co mam, to ten charakter i mój czarny pas. Niech spada po mnie grad, krew płynie, płonie świat. Gdy przeznaczenie wzywa, zbierać się w drogę czas.